Witam w kolejnym odcinku grze Tony Hawk American Wasteland w trybie fabularnym. Okej, zaczynamy nową misję. Co my tu mamy? Pomijamy. Strzelać ja do nich muszę. O, taką cztery. No to łatwe. Dobra, dostał. Jeszcze tutaj. Tutaj. O, jest. Ukończony. O, to łatwa misja. I tu jeszcze mamy trzy misje na tej mapce. Jak na razie. Idź na to. Liptrik na wgłęb przez cały... Ja już to robiłem. W poprzednim chyba odcinku. Nie jestem pewien. Ale dobra. Jeszcze raz. A po co ja triki robię? Nie, no ja to robiłem w poprzednim odcinku. Oż kurde. Może tam nie dokończyłem do końca? Nie wiem czemu. Yy, nie pamiętam. Ale dobra. Najwyżej wykonamy to jeszcze raz i tyle. Kurde. No dawaj, szybciej, szybciej. O, jeszcze, jeszcze. No to chyba już. Dobra, coś tam wyskoczyło. Nie, to jeszcze nie było już. I jeszcze raz w takim razie. <laughs> Jedziemy i w górę. I będzie i w dół. Nie półmetek. Teraz będzie i w dół, a ja tu już zeskoczyłem. Nie. Coś tam prawie zacząłem czytać i upadłem. Dobra. Jeszcze raz bierzemy misję. Jeszcze raz. Kurde no. Dobrze, dobrze, tak, dobrze, dobrze. I lipa robimy. I dawaj jeszcze, trzymaj, trzymaj, no. Kurde. Nie mogę coś utrzymać tego trika. Dobra, jedziemy. Jakby to nie mogło jechać troszkę szybciej. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze, jeszcze, trzymaj się, trzymaj, trzymaj. Jeszcze tak, dobrze, uspokoiłeś się. Tak, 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 tak. Już, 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 jeszcze, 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 jeszcze. Jest. No dobrze, udało się. No to jest trochę więcej grinda, później trzeba było robić. Dobra. O kurczę. Dalszą linię.
Dobra. No. No, ja tego nie zrobiłem do końca misji. Nie wiem czemu w ogóle nie robiłem. Zapomniałem? A, bo coś tam było, przerwałem. I już zapomniałem dokończyć. Jest. A na linę miałem. To wskoczymy do wody i zaraz mnie przeniesie. No i na linię jedziemy. Znowu gołębie straszymy. I co jeszcze? Ostatnie dwie misje nam zostały. Mm, szkurczy, dobra, dawaj, dawaj, dawaj. <clears throat> Yy, cztery. O tak, pięć, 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 pięć. Spina, a tutaj spina. Ja. No ta spina, ta. Możesz, kurde. I jeszcze raz. Trzeba, aha, kilka razy trzeba. Trzy razy. Szkurde. Dobra, jedziemy. Chciałem dwa razy w jednym tym, ale nie dało rady, bo jak wyskoczył, to do przodu. Tak za mocno, raz tylko muszę wyskoczyć, nie dwa razy. Wtedy za mocno niesie. No, raz jest wtedy. Atak rekina. Już kradną do środka. Nie. Dobrze. Gdzieś tutaj. Już ostatnia misja. Ale wbiło. Dobrze. Zrób grinda. Ups. A na drugiej tam. Aha. Drugie nie dotykają ziemi. Tam o, muszę wyskoczyć. Aha, tam też. Teraz tutaj. No. <clears throat> Gotowe. Teraz co? Musimy zrobić na górę. Bez dotykania ziemi. Przecież ja jestem na ziemi. Aha, tamtych pachołków. Nie wiem. A, taką. Aha. Szybko wymyśliłem. Już bez dotykania ziemi. I są dobrze. On gdzieś tam na dół teraz zeszedł.
Chodź tutaj. No to tutaj schodzimy. Tak jest. No gotowe. <clears throat> Kolejną tutaj mamy misję teraz. O, jeszcze kolejna mi się znowu dodała. Robimy tutaj. Takie coś. Może, aha, może ta. Nie, no jak. O właśnie, tak, o to chodziło. No. Jeszcze z tej strony. Gotowe. Dach się wali. Ja z dachu skoczyłem na dół i dach się zawalił. <laughs> Dobra. Nie, nie wracamy do ośrodka. Teraz jedziemy jeszcze tutaj, tędy. Dobrze. O tutaj, o tutaj. <clears throat> Dobra, szybciej. Niech ten czas przeleci, dobra? Tu miałem. Po całej... Aha. Manual. osiem osiem po całej. Aha, o to chodziło. O, żeż kurde. Dobra, wezmę tam i mnie cofnie. Idziemy i tak o, musimy teraz przejechać całe to. Noż kurde. Ciśniemy teraz. Już tam prawie miałem końcówkę wtedy. No, jak skończymy. Aha, to tak o jest. Nie, aha, to tak o. Pachołków jeszcze nie mogę dotykać. Uhuhu. O, tu za wolno jedzie trochę. Muszę bardziej się troszkę rozpędzić. Ale też się tak nie mogę obijać, jak to teraz zrobiłem. No, za wolno jechałem. Noż kurde. O właśnie, o tak, o tak, tak. No i prawie już było, no. No, byłem już przecież na mecie.
No, było. Było, było, jest, tak. Misja wykonana. Dobrze. Znowu kolejna misja nam się dodała. A proszę bardzo. Tutaj? Nie, tutaj, dobrze. <laughs> Nie, no o co chodzi misja? Przyjść urodzony strój, idziemy. Możecie znajdzie coś odpowiedniego. Co się w strój trzeba przebrać? Aha, jak kiedyś oglądałem Lets Playa z tej gry, to tam było, że trzeba było kupić strój U F O. I on kosztował jakoś, nie wiem, około pięciuset, coś nie pamiętam, dawno to oglądałem, bardzo dawno. Zaraz zobaczymy, pojedziemy sobie do Beverly Hills, albo w Hollywood on będzie, nie, zobaczymy pierw w Hollywood. Strój U F O, kupciuchy. cztery, cztery, cztery. Koszula. Kostium, kostium, a sto pięćdziesiąt, ja mam sto trzydzieści. Nie, aha, to zaraz wykonamy tu szybko misję. Może. O, raz, dwa. Nawet chyba za te te graffiti też się kasę chyba dostaje. To graffiti wykonam. Zrobimy obok graffiti i kasę dostanę. osiem. Będzie tak najszybciej. No i dostanę. Akurat mam sto pięćdziesiąt na strój kosmity. Jedziemy. Yeah. Dobrze. Już będziemy mieli tam kolejną misję odblokowaną. Ten strój pierw kupimy. Nie, tak, kostium kosmity. No i tak. Zero kasy. Zero. Santa Monica. Bo jeszcze jedno jakieś miasto będzie. Bo tam były znaki zapytania. Yeah. Przenieść na brzeg Bonnet Oli. Dobrze, i gdzie on tutaj był? A, tutaj, tutaj. Hehe. Chciałem zrobić jakiś trik nowy. Grab, free, trick, obrót. Triki specjalne. E, nie, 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 nie. Powrót do edytora. Skasuj, nowy trik. Grab, flip, triki specjalne. To niech będzie. Stop. Czas trwania zero przecinek cztery sekundy. Dobra, zero przecinek dziesięć, tak jak było. Zrobione.
Wyjdź. Gotowe. Stworzony trik. Yy, jak tam było? Jakoś... Zapomniałem, jak on się nazywa, robiło ten trik. A, tak o. Góra, dół, R. Przed karnym jakimś. A, ten koleś tutaj, tak o. O, to jest ten trik. Stworzony trik. Góra, dół, R. Zakręć się na dźwignię i wykonaj wyświetlone triki. To była taka ta dźwignia. osiem, osiem. cztery, cztery. osiem, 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 osiem. Jest. Udało się. Co mamy za zadanie teraz? To jest tutaj gdzieś. No, tu jakieś nowe miasto chyba. Bo znowu takie ten. Jakieś zielone ten. U, nie z tej strony, to tam o. Przejście, taka taka strzałka ta. Oż kurczę. Nie mogę tam skoczyć. O, pojedziemy sobie taką stąd. No. Chodź, dokończ to. Dobrze, niech minie. Dobrze, bierzemy misyjkę. Co tam było? sto trzeba zapłacić. Mm, dobra, to ja idę kasę zbierać. No. To ja sam zbiorę kasę, jak zbiorę kasę, to będę kontynuował filmik. Więc do zobaczenia za chwilę. Okej, zdobyłem już pieniądze. No i teraz bierzemy sobie misję. Co tam? Nie, chyba, że mu zapłacić tam wyskoczyło. Teraz to chyba płynie. No, ja zapłaciłem, żeby się przepłynąć. To gdzieś tam o morze płynie, o tam. W tą stronę to pogna, a w drugą nie pogna. Bo to płynie w tamtą stronę chyba. Też jakiegoś dziwnie ciśnie. No, ja pewnie tam o teraz muszę dopłynąć. O ile Rick, coś takiego. Nie wiem, jak to się czyta. Dobra, ciśniemy. W tą stronę już wolniej. O Jezu, stoję w miejscu. Jesteś zalany. Santa Moniki już wcale nie widać. Dobrze, yeah, jedziemy. Wkurzymy się trochę do końca, bo nie udało mi się. Switch Furia.
Idziemy sobie pojeździć. Haha. Jesteś zalany, cieszę się. Yes, natas, nie, nie, to jest transfer. Yeah, do wody. Nie, o mnie wygnało dziwnie. Topisz się. Dziękuję. I jeszcze raz. Nie. Nie chcę się utopić. I skok. Ups. Nowa deska. I jeszcze raz. Ups. Dobra. No i tu już będzie. Akurat tu już dopłynęliśmy. Dobra, to resztę pokażę w następnym odcinku. To dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania i oceniania mojego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!